Hej, dzisiaj znowu idziemy na działkę.
Hej. Ale dzisiaj z Sindi.
Pierwszy raz w tym roku Sindi na działkę będzie szła?
Tak.
Okej.
Więc idziemy, więc zapraszamy Was ze sobą.
Tak.
Hej!
Hej.
Nie ciągnę.
Nie ciągnę.
Ona wie, że ty ją prowadzisz.
Idziemy, jak widzicie, Sindi woli chyba być prowadzona przeze mnie, bo tutaj ciągnie i Zuzię, i Darka, więc zaraz się pewnie zamienimy. Jak widzicie, mnie Sindi nie ciągnie. Na spokojnie możemy iść, więc niedługo się zatrzymamy i też Sindi damy wodę i trochę ją zlejemy, bo jest dzisiaj strasznie gorąco. Sindi jest zmęczona, więc zrobimy krótki postój, damy jej wodę, polejemy ją też trochę. No i sami też się nawodnimy.
Zmęczona. Weź już coś daj jej do picia. Możesz polać pewnie.
Chyba jej się podoba.
To nie ucieka.
No. Masz jeszcze, napij się, Sinduś.
Sindi, napij się wody.
Ej, masz. Pij wodę, pij. Nie chcesz pić? Masz, ej.
Nie ma ochoty.
Nie ma ochoty, ale tak to chociaż ją zlejemy. Będzie jej chłodniej.
Mogę ją trochę ładnie
<laughs> Co ty mówisz?
W ranczo też mieli swoją ławeczkę, na której pili w ciągu dnia.
Zdrówko.
Butelka była obita.
To co, lecimy za chwilę dalej?
Tak.
Okej.
Skróciliśmy trochę smycz, żeby Zuzi było wygodniej. Sindi jest już zdecydowanie chłodniej. Więc teraz już została nam prosta droga na działkę. Będziemy pewnie robili też krótkie przerwy. Sindi ciągnie za swoim panem, no.
Ale Zuzia szczęśliwa. Radochę ma wielką.
<laughs> Jesteśmy dzień po przekuwania uszów. Ogólnie nie bolą i nie było aż tak źle.
Polecasz to miejsce?
Tak, bardzo.
Tak?
Tak, miłe panie, wszystko super.
Okej, no to fajnie. To co, idziemy dalej, tak?
Tak.
Dobra. Idziemy wszyscy trójka, jest Sindi. Sobie ścieżką. Pokażemy Wam aulę. Jest już trochę zniszczonym stanie, więc fajnie byłoby, gdyby kiedyś miasto je odnowiło.
Dokładnie.
Bo to miejsce ma naprawdę potencjał. O. Jesteśmy już obok auli. Na niej kiedyś odbywały się występy. No a teraz to jest miejsce nawet idealne na jakieś to kino plenerowe, co się teraz odbywają. Ławeczki są, więc tak naprawdę dużo pracy by nie potrzeba było. Dziewczyny się już bawią.
Ja tylko dodam, że na tych miejscach siedzących naprawdę sporo osób mogłoby się zmieścić, a za tymi ławeczkami jest dużo jeszcze bardzo trawy. Teraz się ludzie opalają, ale czy właśnie na jakiś kocyk, czy na leżaczki, naprawdę sporo miejsca jest.
Zuzia już tutaj na nas czeka razem z Sindi. No i tak naprawdę są gotowe do oglądania przedstawienia. Pomachasz? Okej. <laughs> Tutaj macie to z bliska, tą aulę. Jak widzicie, murek jest poodpadał po prostu, tak? Ściany są pomazane, ale sama ta konstrukcja jest bardzo ładna. Tutaj te słupy.
A tutaj
Teraz przed Wami Zuzia.
Hej!
Brawo!
Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Grzecznie Sindi słucha Zuzi, prawda? Nie ciągnie.
Tak. No jest teraz też zmęczona już, więc jest spokojniejsza.
Zmęczona, ale mnie przed chwilą znowu strasznie ciągnie.
<laughs> To akurat prawda. Okej, mamy kolejny przystanek. Jak widzicie, Zuzia wzięła sobie pistolet na wodę. Też właśnie po to, żeby chłodzić dodatkowo Sindi.
Tak.
Więc <laughs> Sindi jak najbardziej to odpowiada. Lubi takie zabawy. Jak widzicie, nie ma protestu.
Korzystając z okazji, chciałbym Ci, Ola, powiedzieć, że bardzo ładnie w tej sukience wyglądasz. Pokażesz tak się dookoła? No, mi się bardzo podoba.
Dziękuję. Tutaj jest również wodopój dla psów, więc Sindi już się napoiła, Zuzia jej dała piciu. O, <laughs> była chyba spragniona. Tu jest również dla mniejszych dzieci, no i dla dorosłych, jakby też się chcieli napić. Czy umyć ręce po jakiejś zabawie.
Zuzia, napompuj wodę.
Już ci daję. Próbuję.
O,
Jest, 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 jest. <laughs> Udaje mi się.
super Zuzia. No. <laughs> Okej, my już jesteśmy na
O,
Nie,
działce.
ile picia.
to nie jest miska, to jest no.
Tutaj jest basen dla Zuzi. Tutaj dla Sindi, żeby też mogła się schłodzić.
Ja też tak Besi właśnie po pleckach, brzuszek jej tu moczę.
O ma. A, widzisz. Udało się wejść.
Myślę, że tego nie wody.
Ja byłam ciekawa, czy ona zaraz nie wskoczy Zuzi do basenu.
<laughs> Nie no, za wysoko. Zuzka, hej.
Ja się otrzepię.
Hej!
Chciała.
Żółwia i rybki.
Tu jest statek.
Powiedziałam żółwia i rybki.
No, szukam.
Jak Zuzia woda w basenie dzisiaj?
Już fajna, już się przyzwyczaiłam. Fajnie jest, niedługo chyba się położę.
Okej.
Czego żółwia?
Mamuś.
No.
Na filmie widać też Besię. Cocker Spaniel dziadków. Tak, Zuziu?
Tak.
Oddaj mi wędkę.
Nie.
Odpoczywasz sobie?
Tak.
No i o to chodzi. Piękna pogoda, wolny dzień. Trzeba się zrelaksować.
Tak.
Ślicznie, kochanie, wyglądasz.
Dzięki.
Ej.
Hej.
Hej.
Wiesz, że Zuzia właśnie robiła pieczonego żółwia bez skorupy?
Naprawdę?
Tak, zrobiłam żółwia.
Okej. A Zuzia jest teraz człowiekiem czy syrenką?
Syrenką.
Okej.
I to są jej dwójka dzieci.
To są jej dzieci?
Tak, z małymi syrenkami.
Okej.
Ja też.
Jedno się piecze?
Nie, to nie jest moje dziecko.
Nie. To jest obiad dla tych dzieci.
Okej.
A,
Ja złowiłem rybkę, prawda, Zuziu?
tak, i drugą.
Bo nie wiem, którą się teraz odkręca.
Okej.
Proszę. Woda. <laughs> O takie coś chodziło właśnie. Nie, powiedziała, nie, z wariatami się nie zadaje.
Ja to nie
No tak. Sindi. Witaj.
A ty?
Ja konikiem morskim.
Sindi.
Ty chyba, Sindi, się na koniec to wypłuczesz jeszcze, bo cała bok ma czarny.
Sindi zmęczona, ale na zabawę zawsze znajdzie siłę. Parze masz z tyłu Besia.
Pesia to się idzie cały świat.
A, mam cię.
No. Becia, Betty. Chodź, Becia, chodź, chodź, Becia, chodź. No chodź, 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 popłuczemy troszkę, chodź. Chodź, popłuczemy. O, dawaj. O, pomaczymy plecki, brzuszek, tak? A, żeby ładniej pies. No, kochany sobie. O, o, coś tam się. Taka jak zakochana taka troszkę.
No już.
Co? Zakochana.
Dawaj, Sindi, dawaj, dawaj.
A jak się zakochasz, to powiedz babci, no nie?
Dawaj, dawaj.
Wygrywam!
Tak? No pewnie, chodź. Pomożesz mi?
Tak.
Pomyję. Dobra, no to kładziemy. Teraz, kochanie, musimy te nóżki od tego wyciągnąć.
Proszę.
Dziękuję. I pamiętasz, skręcamy z całej siły, tak?
W którą stronę?
Kochanie, w prawo. Wyścig?
Nie.
Okej. Nie, nie ma co się spieszyć, to musi pójść zupełnie dobrze, tak? Dobra. U mnie już pierwsza.
U mnie chyba za chwilę.
Okej, poczekamy. Ale ty jesteś silna dziewczyna, ci powiem.
Aj.
Dobra, następna.
Następne dwa.
Dziękuję.
Proszę, obrócę.
Pewnie.
Aha.
O. Spokojnie. To jest twoje, kochanie. To będzie urywać.
Zobaczymy. Chwila. No.
Pięknie. Lepiej się nie dało. To chodź teraz tutaj.
Razem zrobimy to.
No dobra.
Ja tu.
No. No. Piękna robota. Piąta.
Trzeba tylko obrócić i można skakać.
Tak?
Tak.
No to co? Kapciochy zdejmuj.
Ja skaczę. Ostatnio się nauczyłam sama, wiesz?
Pokaż to wyżej. Wow. Machaj mamie.
Umiem skakać na
Ja się nie wcinam tu masz ten.
Ja po prostu chcę pomóc, bo się tak głupio czuję, że to nic nie robię.
Ale przestań!
Na piętach, ale słabo mi idzie i na piętach palcach, piętach palcach.
To ja ubiorę guziczek.
Słabo mi idzie bez rąk, ale
Czyli potrzebujesz kogoś obok? Ale masz fajny, kochanie, bujaczek.
tak. Odpoczywam sobie, bo chyba na tym powinny mnie trochę mniej boleć plecy.
Bo plecki cię bolą od basenu, tak? Za długo leżałaś?
Tak. I teraz słabo skaczę.
No na takim, no.
Jak skaczę, bolą mnie plecy.
A trampolinie jak skaczesz?
Tak.
No to faktycznie, kochanie, daj trochę pleckom odpocząć i potem powinno być lepiej. Odpoczywaj sobie.
Zebrałam z działki dużo pomidorków.
Tak wyglądają.
Piękne i to wszystko jest z działki.
Tak. Z jednego krzaczka.
Piękna, kochanie, robota.
No.
Spróbuj sobie, bez skórki już ci obrałam.
Babcia obrała jednego i jak?
Troszkę kwaskowa, ale dobra.
No to smacznego, kochanie.
Mam, tak?
Leniwiec Ola w swoim naturalnym środowisku.
A mama lubi pomidory?
Odpoczynek zasłużony. Piękna pogoda, trzeba korzystać. Co, Zuziu, czekając na obiadek, znalazłaś chwilkę, żeby sobie pokolorować, tak?
Tak, matylkę to wącha kwiatki. <laughs>
Pięknie, na pewno, kochanie, ci wyjdzie wspaniale.
Skoro działka, to też grill. Co było dalej?
No nie pamiętam właśnie.
Zuzka, przestań.
Te swoje obroty robisz, coś?
Co?
O tak. Patrzysz, Zuzia? O.
I obroty robisz.
Ale nagrywałem.
Mhm.
To taki ząb, nie?
Pięknie. Super ci poszło. I tyle. Jak tam, Zuziu, po obiadku?
Dobra, jestem dobry był, bardzo jestem pełna. Było pysznie.
Tak? A co było najsmaczniejsze?
Najsmaczniejsze bo mięsko i kiełbaska. W sumie wszystko, co jadłam.
Okej. A ty, tatuś?
Wszystko było przepyszne, jestem najedzony, tylko teraz mam takiego lenia. Teraz po prostu trzeba sobie porządnie odpocząć.
A najlepiej to pójść spać, nie?
Tak, dokładnie.
Mm.
A ty, mamuśka?
Ja jestem najedzona i też poszłabym spać, więc teraz taka pora relaksu.
A u mnie zabawy.
<laughs> Pewnie. Już! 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 O, uważaj! Już!
Już. Koniec!
Ja już tu nie dam rady. Do domu. Jezus Maria. Ale to jest brutalne.
Jestem cała mokra, już!
Sindi, zostaw.
Zostaw.
Zostaw Sindi piłkę.
No.
Pięknie, Zuziu.
Chodź, chodź. Wolna już.
Zmęczona już. Zuzia, ty też podlewasz?
Tak.
O.
Tylko że w innym miejscu. Daj mamusia, to leje.
Okej.
Daj czapkę, bo już nie ma słońca.
Dobra. Piękne kwiatuszki, roślinki z radością.
Lubisz, kochanie, podlewać na działce roślinki?
Tak. To im daje życie.
Okej. No jest teraz tak ciepło, że faktycznie potrzebują wody, tak?
No.
A, to takie z białymi listkami te na końcu. O, Zuzia Helenkę, Zuzia wyjdzie Helenka, no.
No, podlewałam przed chwilą Helenkę.
Helenkę.
Mamy nie podlewasz już?
Żebym ja jej nie podlała.
Ej.
Ej.
A ty, Ola?
Co tam?
Lubisz tak na działce popracować i nie tylko poodpoczywać?
Tak.
Jak trzeba, to popracuję. Czas na działce minął bardzo szybko. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
No.
No i co? Do następnego razu, tak? Pa, pa!
Pa!
<laughs> I co, Zuzia, jak się prowadzi Sindi, jak jest taka zmęczona?
Fajnie. Ona jest spokojna teraz, śmieszna.
<laughs> Właśnie widzę.
<laughs> I po prostu nie ucieka jak wtedy.
Tak?
Tak.
No to super. A ty, tata, jak się czujesz?
Szczęśliwy, ale zmęczony. I komary strasznie gryzą.
<laughs> Tak, teraz wieczorem tak. To no tym bardziej, że jesteśmy niedaleko wody. No ale o tej porze Park na Zdrowiu wygląda bardzo spokojnie.